Witajcie na kanale Pi Książki.
Razy książki.
I teraz tak, przechodzimy do Was z kolejnym book haulem. Tak jak mówiłam w poprzednim tym filmiku, tych book hauli teraz będzie 4. Postaram się nie pod rząd, ale tak będzie, bo tyle książek jest u Oliwii.
A my mamy jeszcze u Ciebie nagrany jeden filmik.
No wiem, to jak dobrze się znamy, to będzie do...
A, to dobrze.
żeby book haule nie były pod rząd.
No właśnie o to mi chodzi.
Będziemy przewijali, no.
Więc kolejne, później jeszcze będzie wrap-up, w sensie najpierw będzie wrap-up, później to, więc nie no, damy radę.
No spokojnie. Dobra. No i myślałam, że zamówiłaś po prostu kolejną ptaszynkę, bo zalałaś tamtą. Znaczy brat ci zalał, a to jest druga i trzecia część ptaszynki.
Nie, nie, nie. Tak, i to akurat wydawnictwo wysłało. Po tym jak przeczytałam pierwszą, zrecenzowałam, było w porządku, no to jeszcze napisali, że wyślą drugą i trzecią. W sensie to nie było w jednym czasie, tylko jak była premiera drugiej, no to wtedy wysłali drugą. Drugą część mam już przeczytaną. Pierwsza była dla mnie lepsza. Pewnie jakoś kiedyś tam zrecenzuję tą drugą część. Trzeciej jeszcze nie zaczynałam, ale tak naprawdę niedawno do mnie przyszła, więc pewnie jak będzie na Legimi, to będę wsłuchała w audiobooku.
Super. Dobra. Dalej mamy bebechy, czyli ciało pod lupą.
Bebechy! <laughs> Tak, i to jest książka Adama Mirka. Nie wiem, czy kojarzysz, to jest taki, nazwijmy go naukowiec, który na TikToku często mówi, on...
O kupie i różnych ciekawych faktach z nią związanych opowiem Ci w kolejnym rozdziale.
Tak! No, ale on jest genialny. Później Ci go pokażę, bo pewnie go kojarzysz. I miał być na targach w Warszawie pod Pałacem Kultury, przynajmniej tak był w rozpisce, a później on zniknął. I okazało się, że był w Krakowie, miał jakiś tam wykład. Ale no jakby już jak on zniknął, to ja już miałam tę książkę, ale i tak jestem zachwycona, bo chciałam tę książkę i już zaczęłam ją czytać, przeczytałam pierwszy rozdział. I to jest książka dla młodszych czytelników, napisana w bardzo fajny sposób, ale znajdziemy tam również to naukowe, specjalistyczne słownictwo, które jest bardzo w przystępny sposób wyjaśniane, więc bardzo, bardzo polecam dla dzieci, które są zainteresowane ludzkim ciałem. Następnie w Warszawie był Neal Shusterman, do którego tak naprawdę tylko po to do Warszawy pojechałam. Po to, żeby zdobyć ten wspaniały, cudowny autograf oraz zdjęcie. O Jezu, no autograf jest zdobyty.
Pokaż.
Zdjęcie, nie wiem, może Kaja tu doda, może będzie na Instagramie, zobaczy się.
O, super.
Ale ja stałam w kolejce od godziny 11, gdzie autor podpisywał od 15, więc ja 4 godziny stałam w upale, w słońcu, ale byłam w pierwszej 50.
To jeszcze nic. <laughs>
Podpisałam wiele książek, bo właśnie mam podzielonych z dedykacją imienną. W kosiarzach również mam dedykację imienną, bo byłam z bratem, a była dedykacja na osobę. Ale nie było limitów autografów, więc zamówiłam też sobie głębię Challengera, bo kiedyś o niej bardzo dużo słyszałam. Wzięłam Całą też trylogię ogólnie kosiarzy, więc się wzbogaciłam o niesamowite przeżycia i podpisy.
Dalej mamy serię Podzielonych. Tak? Nie, Niby Noc, Boże.
Nie, niby noc. <laughs> To są podzieleni.
Wiesz, no wiem, pomyliłam się, Niby Noc.
Ja wiem.
Potem Boże Grobie. I czemu trzecia część, czy to kolejna nie ma czerwonych?
Bożogrobie i Bezświt.
Bez...
Ogólnie
Te mają granat, bordowe, czerwone, a ten ma białe.
tak, i to jest bardzo irytujące, ale ogólnie to są znowu książki z Maga. Jak możecie zauważyć, bardzo teraz dużo wykupuję książek z Maga, ponieważ nauczyłam się, żeby kupować, gdy są. Akurat na tą trylogię była promocja w Empiku i kosztowały po około 30 zł. Jak przyszły, to właśnie w takim stanie, że tutaj są barwione brzegi, jest bordowy tytuł, tutaj nie ma nic, grzbiet jest...
Bo to jest bez świt, czyli bez barwionych brzegów.
<laughs> Tak, grzbiet jest na srebro, no, ale to jest po prostu kontynuacja. To jest po prostu wydanie amerykańskie i dokładnie w ten sam sposób Amerykanie wydali tą trylogię. Więc po prostu tutaj są bordowe, tutaj są srebrne. I w dniu, gdy dostałam tą trylogię, zobaczyłam na wydawnictwie MAG wiadomość, że jakby będą robić wznowienie w angielskich, brytyjskich okładkach, które są po prostu genialne, podobają mi się bardzo, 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 ale mam te, więc zobaczymy.
Żeby zrobić ci na złość, sobie kupię brytyjskie.
Dobrze.
<laughs>
Ale tak to wygląda. Tutaj
Dalej mamy komiksy, to są?
to jest mangi.
Mangi. Aha, no właśnie w jakimś mówię.
To są...
Czemu one są tak po lewej stronie?
<laughs> Tak.
A to od tyłu się czyta.
Dokładnie tak.
Jak ludzie mogą tak czytać?
Też się zastanawiałam, a okazuje się, że jak czytasz, to ci przychodzi naturalnie.
Nie ma różnicy. Tak?
Słucham?
A nic.
A.
Jesteś głucha po prostu.
<laughs> Tak jestem.
<laughs>
Mam serię Sagi Winlandzkiej. <laughs> Akurat zakupiłam, wam pokażę nawet, bo to jest dosłownie cała paczka.
Aha, bo to nie tylko te dwie części.
To jest 11 tomów.
Aha, no to pokazujemy po kolei. Pierwszy.
O, ale chcę opowiedzieć historię, ponieważ...
No to opowiadaj, a ja będę pokazywać.
A, to ty będziesz pokazywać.
Tylko nie po kolei, żeby, bo już mi się nie chce, no.
Tak, bo...
No to ty opowiadaj, ja pokazuję.
Dobrze. Ogólnie jeden tom kosztuje między 45 a 65-70 zł, więc no mangi to nie jest tani interes. Ale ja jestem, ostatnio jedna z uczennic się śmiała, że ja nie jestem Januszem biznesu, a jestem geniuszem biznesu. Więc włączył się mój geniusz biznesu i wszystkie 11 tomów, z czego dwa Tomy są zupełnie niedostępne. Nawet na Vintedzie ich nie znajdziemy, czy OLX-ie. To wszystkie 11 tomów kupiłam za 300 zł, gdzie naprawdę te kwoty są bardzo małe, ponieważ jeden tom, który jest niedostępny, kosztuje 120 zł, jeden tom w ogóle jest niedostępny, a reszta tomów wchodzi po mniej więcej 50 zł. Rachując, wychodzi grubo ponad 600 zł za całość. A ja, co najlepsze, te mangi po polsku, które są japońskimi mangami, kupiłam od Słowaka.
Ja nawet bym powiedziała, że 700.
I ze Słowacji dostałam 11 tomów polskich, w sensie mang po polsku.
O.
I to jest cała moja historia. Tak naprawdę mang jest jak na razie wydanych 13, więc brakuje mi tylko dwóch. Już przeczytałam dwa pierwsze tomy i jestem bardzo zachwycona, bo ja za mangami nie przepadam.
Ale kupiłam.
Ale nie, ale to nie jest taka typowa manga, gdzie są Azjaci czy coś takiego, tylko to jest właśnie o wikingach, co mi się bardzo spodobało, więc jeśli mangi są bardzo mało azjatyckie, to mi się podobają. No tak po prostu mam.
Dobra. No to by było wszystko. A nie, jeszcze nie.
Nie, jeszcze ostatnie rzeczy, a to są już zakupy z targów w Warszawie. Czekaj, piciu muszę odłożyć. Parasoleczka. O, i kupiłam tak naprawdę na miejscu tylko dwie książki. Kupiłam Prosty sposób na bezpamięć wydawnictwa Uroboros. Jakoś ostatnio wszędzie ją widuję i akurat był jedyny egzemplarz, ostatni egzemplarz z autografem, który trafił w moje ręce. No i tak stwierdziłam, okej, kupię, czemu nie, żeby coś kupić na tych targach. <laughs> I za 15 zł w wydawnictwie Pruszyńskim mam z tej autorki Ziemiomorze.
Ty już masz chyba coś? Tego nie?
Ja kupiłam cała Orsinia albo Orsinia, nie wiem, Malafrena, opowiadania i piosenki. I jestem ciekawa twórczości tej autorki, więc jak za 15 zł było to piękne wydanie, no to je wzięłam, bo i tak w przyszłości planuję je kupić. No i na koniec mogę Wam się jedynie pochwalić jakimiś, o, nie wiem, tutaj mam zakładeczki. O, chcesz zakładeczkę z kosiarzami? Bo jest przepiękna.
Chcę bardzo. Ojejku, super, dziękuję.
Więc mam takie zakładeczki z kosiarzami. Akurat było po ostatniej sztuce
Ale taki dziwny zapach. Taki butami nowymi. <laughs> No serio.
zakładki z dwór cierni i róż. Z dworów było po prostu. Miałam Ci wziąć, ale no były dosłownie ostatnie. I co?
O, to sobie wezmę.
Jak chcesz, to neony. Tak to wygląda. I co mam tu jeszcze? Naklejeczkę jakąś. A!
<laughs> Papier.
I taką reklamę właśnie książki, którą zakupiłam.
Oraz takie pocztówki z podzielonych. Tutaj jakby jest całość, ponieważ nie wiem, czy wiesz, będzie 5 tomów i jak je się połączy, to będą tworzyły takie coś. To jest już ta głowa, czyli pierwsza część, tu będzie druga część, trzecia, czwarta i piąta.
O, super. Fajnie.
Więc to będzie w całości, a tutaj jest pocztówka właśnie drugiej części, jak będzie wyglądała. I tyle.
No to dziękujemy. Czekajcie na trzeci book haul, ale będzie jeszcze czymś przedzielony na pewno.
Tak.
Dobra, cześć!
Pa!